Witajcie, moi przyjaciele i miłośnicy mitologii. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż po świecie legend i opowieści o najpotężniejszych kobietach, jakie kiedykolwiek istniały w mitologii. Nieustraszone królowe, tajemnicze czarodziejki i niezrównane wojowniczki, które kształtowały losy bogów, ludzi, a nawet samego wszechświata. Przygotujcie się na zachwyt, bo to będzie niezapomniana podróż. A jeśli chcecie dalej odkrywać niesamowite mity ze mną, już teraz zasubskrybujcie kanał. Dzięki temu nie przegapicie żadnych naszych kolejnych filmów i dowiecie się jeszcze więcej o tych fantastycznych światach. Wzlot Izydy, królowa i obrończyni Egiptu. W czasach starożytnych, gdy bogowie chodzili wśród ludzi, była jedna bogini, która wyróżniała się nie tylko swoją urodą i potęgą, ale także inteligencją i oddaniem. Izyda, wielka bogini Egiptu, nie urodziła się z tytułem królowej. Jej wzniesienie się na ten tron zostało zdobyte odwagą, miłością i mądrością, której nawet inni bogowie nie mogli dorównać. Izyda była siostrą i żoną Ozyrysa, dobroczynnego boga, który rządził Egiptem, przynosząc porządek i cywilizację światu. Razem byli harmonijną parą, symbolami równowagi i dobrobytu. Jednak zazdrość zżerała serce Seta, ich brata i boga chaosu i zniszczenia. Set planował przejąć tron Ozyrysa i pogrążyć Egipt w królestwie nieładu i ciemności. Pewnej nocy Set wdrożył swój podstępny plan. Przygotował pięknie zdobioną trumnę i podczas uczty ogłosił, że podaruje ją osobie, która idealnie się w niej zmieści. Wszyscy goście próbowali, ale tylko Ozyrys, zwiedziony pułapką Seta, pasował do trumny. Gdy tylko Ozyrys się położył, Set i jego sprzymierzeńcy zamknęli trumnę i wrzucili ją do rzeki Nil, zabijając dobroczynnego boga. Kiedy Izyda dowiedziała się o losie swojego ukochanego, jej ból był ogromny, lecz nie pozwoliła, by cierpienie ją pochłonęło. Zdeterminowana, by przywrócić porządek i chronić Egipt, Izyda wyruszyła w podróż po świecie w poszukiwaniu ciała Ozyrysa. Wędrowała przez odległe krainy, stawiała czoła niebezpieczeństwom i wyzwaniom, ale nigdy się nie poddała. Podczas swojej wędrówki Izyda demonstrowała swoje magiczne zdolności, używając zaklęć, by pomagać tym, których spotykała na swojej drodze, zdobywając szacunek i podziw wszystkich. W końcu Izyda znalazła trumnę z ciałem Ozyrysa, uwięzioną w świętym drzewie w ziemi Byblos. Dzięki swojej przebiegłości odzyskała trumnę i przyniosła ciało z powrotem do Egiptu. Jednak Set nie był usatysfakcjonowany jedynie zabiciem Ozyrysa. W akcie czystego okrucieństwa rozczłonkował ciało Ozyrysa na czternaście części i rozrzucił je po całym Egipcie, chcąc zapewnić, że Ozyrys nigdy nie powróci. Pomimo tej barbarzyńskiej zbrodni Izyda nie zrezygnowała. Z pomocą swojej siostry Neftydy wyruszyła w nową podróż, poszukując każdej części ciała Ozyrysa.
Towarzyszył jej wierny pomocnik Anubis, bóg zmarłych. Izyda odnalazła trzynaście z czternastu części, ponieważ jedna z nich, fallus Ozyrysa, została pożarta przez rybę w Nilu. Dzięki swojej potężnej magii Izyda zdołała przywrócić ciało Ozyrysa i użyła swojej energii życiowej, aby począć z nim dziecko, nawet po jego śmierci. Z tego boskiego związku narodził się Horus, syn Izydy i Ozyrysa, który stał się prawowitym spadkobiercą tronu Egiptu i obrońcą sprawiedliwości przeciwko Setowi. Ale Izyda nie poprzestała na tym. Gdy wychowywała Horusa w tajemnicy, aby chronić go przed gniewem Seta, poświęciła się również ochronie ludu Egiptu. Izyda stała się boginią uzdrawiania i magii, przekazując swoją mądrość zwykłym ludziom. Wzywano ją w chwilach potrzeby, jak matkę opiekującą się swoimi dziećmi. Gdy Horus dorósł, Izyda stanęła u jego boku podczas wielkiej bitwy przeciwko Setowi. Dzięki swojej inteligencji i przebiegłości pomogła Horusowi pokonać swojego wuja i odzyskać tron ojca, przywracając porządek i pokój w Egipcie. Historia Izydy to opowieść o bezwarunkowej miłości, sile w obliczu przeciwności i mądrości, która przekracza czas. Nie była jedynie królową i obrończynią, ale także przewodniczką dla tych, którzy szukali sprawiedliwości i równowagi. Izyda uczy nas, że z determinacją i współczuciem nawet najciemniejsze siły mogą zostać pokonane. I tak Izyda, królowa bogów i obrończyni Egiptu, stała się wieczna, czczona nie tylko za swoją potęgę, ale także za dziedzictwo nadziei i odnowy, które pozostawiła dla wszystkich. Kirke, czarodziejka, która stawiła czoła bohaterom na odosobnionej wyspie zwanej Ija, otoczonej wiecznym szumem fal morskich, żyła Kirke, jedna z najbardziej intrygujących postaci mitologii greckiej. Córka Heliosa, tytana słońca i nimfy Perseis, Kirke od samego początku była inna. Podczas gdy jej rodzeństwo wykazywało potężne moce, takie jak kontrolowanie wiatrów czy jeźdzenie po niebie, Kirke odkryła rodzaj mocy znacznie subtelniejszy i bardziej fascynujący – magię. Jej dar jednak nie był mile widziany przez innych bogów i tytanów. Zdolność Kirke do tworzenia mikstur i rzucania zaklęć budziła strach i nieufność. Dlatego została wygnana na wyspę Ija, gdzie żyła samotnie, otoczona dzikimi zwierzętami, które stały się jej jedynymi towarzyszami. Tam Kirke poświęciła się doskonaleniu swojej sztuki, ucząc się przekształcać zwykłe rośliny w potężne eliksiry i opanowując zaklęcia, których niewielu odważyłoby się użyć. Samotność Kirke nie trwała jednak wiecznie. Pewnego dnia na wyspę przybyła grupa wyczerpanych i głodnych żeglarzy.
Byli to brutalni ludzie, przyzwyczajeni do przemocy i grabieży. Na widok Kirke, samotnej i pięknej kobiety, postanowili wykorzystać sytuację. Ale Kirke nie była bezbronną ofiarą. Z uśmiechem przyjęła ich w swoim domu, oferując jedzenie i wino. Nie wiedzieli, że ich kielichy były zatrute magicznym eliksirem. Gdy tylko mężczyźni zaczęli zachowywać się agresywnie, próbując podporządkować sobie Kirke, podniosła rękę i wypowiedziała zaklęcie. W mgnieniu oka żeglarze zamienili się w świnie, kwiczące i biegające po sali. Dla Kirke było to jasne ostrzeżenie. Ci, którzy zlekceważą jej potęgę, zapłacą za to wysoką cenę. Jednak Circe nie mierzyła się tylko z brutalnością mężczyzn. Jej najsłynniejsza historia zaczyna się, gdy bohater Odyseusz i jego załoga przybijają do wyspy Ea podczas swojej długiej podróży powrotnej do Itaki po wojnie trojańskiej. Odyseusz wysłał grupę mężczyzn, by zbadali wyspę, a oni, podobnie jak wcześniejsi żeglarze, zostali przyjęci przez Circe. Zwiedzeni jej gościnnością jedli i pili, nie podejrzewając podstępu. Po raz kolejny Circe użyła swojej magii, zmieniając ich w świnie. Jednak tym razem wydarzyło się coś innego. Gdy Odyseusz dowiedział się o losie swoich ludzi, postanowił stawić czoła Circe. W drodze do jej domu spotkał Hermesa, posłańca bogów, który dał mu magiczną roślinę zwaną moly. Ta roślina miała moc ochrony przed zaklęciami Circe. Odyseusz dotarł do domu Circe i zgodnie z przewidywaniami czarodziejka próbowała go zaczarować. Jednak jej magia nie zadziałała na niego. Zaskoczona i zaintrygowana Circe odkryła, że Odyseusz nie jest zwykłym człowiekiem. Był sprytny, odważny i, co najważniejsze, nie traktował jej z pogardą ani arogancją. Zamiast wrogów oboje stali się sojusznikami, a przez pewien czas również kochankami. Circe przywróciła ludzką postać żeglarzom Odyseusza i przyjęła ich na swojej wyspie, oferując im schronienie i odpoczynek. Podczas wspólnie spędzonego czasu Odyseusz i Circe dzielili się opowieściami i radami. Circe pomogła nawet bohaterowi przygotować się na wyzwania, które go jeszcze czekały, w tym na zejście do podziemi, by zasięgnąć rady u wieszcza Tejrezjasza. Choć Odyseusz wyruszył dalej w swoją podróż, Circe zapisała się w historii jako postać złożona i potężna. Jej magia nie była jedynie narzędziem zemsty, lecz także wyrazem jej siły i niezależności. Circe żyła na własnych warunkach w świecie, w którym kobiety często były postrzegane jako gorsze lub podporządkowane. Poza sławą czarodziejki Circe symbolizuje zdolność adaptacji i odporność. Żyjąc w izolacji, zamieniła samotność w siłę. Lekceważona pokazała, że inteligencja i przebiegłość mogą przewyższyć nawet najdzielniejszych bohaterów.
W ostatecznym rozrachunku Circe jest czymś więcej niż tylko postacią mitologiczną. Przypomina nam, że prawdziwa moc nie tkwi jedynie w brutalnej sile, ale w zdolności przekształcania świata wokół nas, a czasami także tych, którzy go zamieszkują. Morrigan, bogini kruk i celtycka wojowniczka w sercu celtyckiej mitologii, wśród mglistych pól i rzek przecinających zielone, szmaragdowe krainy istniała postać owiana tajemnicą i potęgą. Morrigan, bogini wojny, proroctw i przemian, była równocześnie budzącą strach i szacunek. Jej imię odbijało się echem w pieśniach bardów, którzy opisywali ją jako siłę kształtującą los wojowników i narodów. Morrigan nie była zwyczajną boginią. Uosabiała dualizm życia, zniszczenie poprzedzające odnowę, chaos, który ustępuje miejsca porządkowi. Często kojarzona z postacią kruka lub sowy, pojawiała się na polach bitew, unosząc się nad sceną zniszczenia jako zapowiedź śmierci lub zwycięstwa. Jej spojrzenie potrafiło przeniknąć duszę i dostrzec los każdego śmiertelnika. Spotkanie z Cuchulainnem. Jedna z najbardziej znanych historii o Morrigan opowiada o jej spotkaniu z Cuchulainnem, największym bohaterem Irlandii. Cuchulainn był nieustraszonym wojownikiem, znanym ze swojej siły i odwagi. Jednak, jak każdy tragiczny bohater, jego pewność siebie często graniczyła z arogancją. Pewnego razu, przygotowując się do bitwy, Cuchulainn spotkał tajemniczą kobietę, która zaoferowała mu swoją pomoc. Była to Morrigan, przebrana za piękną wieśniaczkę. Zaproponowała połączenie swoich mocy z jego, gwarantując mu zwycięstwo i ochronę. Jednak bohater, zbyt pewny swoich umiejętności, odrzucił jej ofertę. Nie wiedział, że rozmawia z samą boginią wojny. Dotknięta odmową, Morrigan postanowiła dać Cuchulainnowi nauczkę. Podczas kolejnej bitwy pojawiła się w różnych formach. Najpierw jako kruk, potem jako krowa, a na końcu jako wilczyca. Za każdym razem stwarzała nowe wyzwania i przeszkody, które niemal kosztowały bohatera życie. Mimo to Cuchulainn zdołał je przezwyciężyć, choć z wielkim trudem i stratami. Po bitwie Morrigan pojawiła się ponownie, tym razem w swojej prawdziwej postaci. Ujawniła, kim jest i ostrzegła Cuchulainna, że jego arogancja doprowadzi go do zguby. Jednak między nimi istniała pewna ciekawa więź. Morrigan nie była jedynie mściwą boginią, lecz także przewodniczką, która próbowała ostrzec bohatera przed jego przyszłym losem. Bogini przemiany Morrigan nie była tylko boginią wojny. Symbolizowała także przemianę i odrodzenie. W wielu opowieściach pojawiała się w momentach krytycznych dla ludzi, oferując wizję przyszłości lub testując ich siłę ducha. Jej obecność przypominała, że zniszczenie często poprzedza coś nowego i potężnego. W celtyckich rytuałach Morrigan często wzywano przed bitwami, gdy wojownicy szukali jej błogosławieństwa, by pokonać swoich wrogów.
Jednak jej pomoc nigdy nie była gwarantowana. Morrigan była nieprzewidywalna, jak sama wojna. Mogła faworyzować jedną stronę dziś, a jutro ją porzucić, kierując się własną wolą i wizjami. Kruk i przeznaczenie. Jednym z najbardziej ikonicznych wizerunków Morrigan jest kruk, ptak unoszący się nad polami bitew. W celtyckiej mitologii kruk był postrzegany jako posłaniec między światem żywych a umarłych, a Morrigan w swojej kruczej postaci przenosiła dusze poległych wojowników. Jej pieśń była uznawana za zwiastun, ostrzeżenie, że coś się zmieni. Istnieje opowieść, która mówi, że pod koniec swojego życia Cuchulainn ponownie zobaczył Morrigan. Był ciężko ranny, ale odmawiał upadku na polu bitwy. Z ostatnich sił przywiązał się do kamienia, by stawić czoła swoim wrogom do końca. Gdy w końcu skonał, kruk usiadł na jego ramieniu. Była to Morrigan wypełniająca przeznaczenie, które przewidziała. Morrigan dziś, nawet w dzisiejszych czasach, Morrigan pozostaje fascynującą postacią. Reprezentuje ona kobiecą siłę w najczystszej i nieposkromionej formie, zdolność niszczenia, by tworzyć wyzwań i przemian. Jej historia przypomina nam, że czasem trzeba stawić czoła chaosowi, by odnaleźć równowagę i że nawet najpotężniejsi bohaterowie muszą pokornie uznać tajemnicę życia. Morrigan to wieczny symbol siły, przemiany i mocy obejmowania zarówno światła, jak i ciemności. Jak kruk latający nad polami, ona obserwuje i czeka, gotowa przypomnieć wszystkim, że przeznaczenie jest w ciągłym ruchu. Amaterasu, bogini słońca i założycielka Japonii. W sercu japońskiej mitologii znajduje się bogini, która świeci niczym samo słońce, Amaterasu, uosobienie gwiazdy dziennej i boska matrona Japonii. Jej imię, które oznacza ta, która świeci wysoko na niebie, odzwierciedla jej znaczenie jako źródła światła, ciepła i życia dla świata. Amaterasu nie jest jednak tylko postacią niebiańską, jest boginią z emocjami, wyzwaniami i kluczową rolą w stworzeniu Japonii. Narodziny światła Amaterasu narodziła się z jedności Izanagiego i Izanami, twórców świata. Po narodzinach Amaterasu na świat przyszli również jej brat Tsukuyomi, bóg księżyca, i Susanoo, bóg burz. Każdemu z rodzeństwa przydzielono sferę wpływów. Amaterasu miała rządzić słońcem i rozświetlać niebiosa, Tsukuyomi nocą, a Susanoo ze swoim burzliwym temperamentem miał władać oceanami i burzami. Od wczesnych lat Amaterasu przejawiała naturę władczyni, pełną autorytetu i mądrości. Wprowadzała porządek na niebiańskim firmamencie, podczas gdy ludzie czcili jej światło, które czyniło ziemię żyzną i podtrzymywało życie. Jednak równowaga stworzenia nie była doskonała, a konflikty między boskimi rodzeństwem szybko się pojawiły.
Konflikt z Susanoo. Najbardziej znany moment z życia Amaterasu wynikał z działań jej młodszego brata, Susanoo. Ze swoim nieprzewidywalnym i buntowniczym charakterem Susanoo często kwestionował zasady i powodował chaos wszędzie, gdzie się pojawił. Gdy został wygnany z niebios za swoje destrukcyjne zachowanie, postanowił odwiedzić Amaterasu przed odejściem, twierdząc, że chce się pożegnać. Nieufna wobec intencji brata, Amaterasu początkowo zdecydowała się go przyjąć. Susanoo przysiągł, że nie ma złych zamiarów. Aby to udowodnić, zaproponował przyjazne wyzwanie. Oboje mieli stworzyć boskich potomków z użyciem świętych przedmiotów. Amaterasu zgodziła się, oddając mu swój niebiański miecz, podczas gdy Susanoo ofiarował święty naszyjnik. Wyzwanie się rozpoczęło i oboje stworzyli nowych bogów ze swoich magicznych zdolności. Amaterasu ogłosiła się zwyciężczynią, ale zachowanie Susanoo szybko stało się problematyczne. Zaczął niszczyć pola ryżowe, zanieczyszczać świątynie i wywoływać chaos wśród ludzi. Szczytem jego występków było wrzucenie ciała świętego konia, zwierzęcia ukochanego przez Amaterasu, do jej sali tkackiej. Rozgniewana i głęboko urażona, Amaterasu schroniła się w jaskini zwanej Ameno Iwato, pieczętując wejście ogromnym głazem. Bez światła Amaterasu świat pogrążył się w ciemności. Chaos trwał, uprawy obumarły, a śmiertelnicy i bogowie obawiali się o przetrwanie wszystkiego, co zostało stworzone. Powrót Amaterasu. Podczas gdy świat cierpiał, inni bogowie zebrali się, by znaleźć sposób na przekonanie Amaterasu do opuszczenia swojej kryjówki. Wiedzieli, że bogini była pełna bólu i gniewu, ale jej powrót był niezbędny dla przetrwania świata. Aby ją zwabić, bogowie wymyślili sprytny plan. Najpierw umieścili jasne lustro, zwane Yata no Kagami, przed wejściem do jaskini. Następnie zaczęli śpiewać, tańczyć i robić wielki hałas. Bogini Uzume, znana ze swojej radości i kreatywności, wykonała komiczny i odważny taniec, który rozśmieszył wszystkich bogów. Zaintrygowana hałasem, Amaterasu uchyliła wejście do jaskini, by zajrzeć na zewnątrz. Gdy spojrzała, zobaczyła swoje odbicie w lustrze. Zafascynowana widokiem własnego światła, Amaterasu na chwilę się rozproszyła, a bogowie wykorzystali ten moment, by wyciągnąć ją z jaskini. W ten sposób słońce znów zaświeciło, a świat został ocalony. Amaterasu i Japonia. Po tym wydarzeniu Amaterasu ponownie objęła swoją rolę bogini panującej, ale z nowym celem – ustanowieniem boskiego porządku na ziemi. Wysłała swojego wnuka, Ninigi no Mikoto, do Japonii, przekazując mu trzy święte skarby: lustro Yata no Kagami, miecz Kusanagi i naszyjnik Yasakani no Magatama.
Te przedmioty symbolizowały odpowiednio mądrość, odwagę i dobroć, zasady, które miały kierować władcami Japonii. Ninigi zstąpił na ziemię i zapoczątkował linię, która według mitologii dała początek cesarzom Japonii, uważanym za bezpośrednich potomków Amaterasu. Do dziś te trzy skarby są ważnymi symbolami japońskiej monarchii i świętej więzi między niebem a ziemią. Dziedzictwo Amaterasu Amaterasu nie jest jedynie boginią słońca. Jest istotą światła, przywództwa i odnowy. Jej historia pokazuje, że nawet boskie istoty stają w obliczu wyzwań i konfliktów, ale mogą przezwyciężyć ból i przywrócić harmonię. Dziś czci się ją w świątyniach shintoistycznych, szczególnie w wielkiej świątyni Ise, dedykowanej wyłącznie jej. Japończycy widzą w niej inspirację nie tylko jako siłę niebiańską, ale także jako duchowego przewodnika, który nadal oświetla ich drogi. I tak blask Amaterasu nigdy nie gaśnie, wciąż rozświetlając niebiosa i serca tych, którzy słuchają jej historii.